Dyrektor Jolantę Skonieczną, panią pedagog Renatę Aleszko, szanowne grono pedagogiczne, naszych rodziców oraz Was, koleżanki i koledzy.
Po raz pierwszy przychodzi mi stanąć przed tak szanownym i licznym gronem. Lecz teraz, kiedy tak stoję przed wami i nie bardzo wiem, co mądrego mogę powiedzieć, zaczynam zdawać sobie sprawę z przemijającego czasu. Widzę, jak szybko z tak zwanych dzieciaków staliśmy się młodzieżą, aby dziś spotykać się na tej uroczystości. Proszę więc panią dyrektor o oficjalne otwarcie balu gimnazjalnego i kilka słów.
Obiecałam Witkowi, że razem przytniemy i uroczyście otworzymy bal. Zapraszam. Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, ja chciałabym jeszcze przywitać nie tylko w swoim imieniu, ale nas wszystkich, prababci Witka, ale również inne babcie, bo widzę babcię Michała, widzę babcię Oli, także witam bardzo serdecznie. Bal uważam za otwarty. Chcę bardzo serdecznie podziękować wszystkim rodzicom za przygotowanie tego balu. W imieniu swoim i wszystkich nauczycieli dziękujemy za zaproszenie nas na ten bal. Życzę Wam, żeby ten bal był dla Was wspaniałym wspomnieniem, pięknym. Życzę Wam, abyście w zdrowiu się bawili dzisiaj. Mam na myśli brak wszelakich używek w dniu dzisiejszym, bo wiem o tym i nieraz byłam świadkiem tego, iż potraficie się doskonale bawić bez takowych produktów. Tego Wam życzę i oddaję głos drogim prowadzącym.
Drogie koleżanki i koledzy, dziś nadszedł tak długo oczekiwany przez nas bal. Wiemy, że przygotowanie balu gimnazjalnego wiązało się z wysiłkiem i dlatego zróbmy wszystko, aby ta noc była wspaniała i jedyna, naprawdę jedyna w swoim rodzaju.
Czas mija nieubłagalnie. Wszyscy na pewno pamiętają dzień, w którym przyszło nam przekroczyć próg gimnazjum. W szkole tej staliśmy się dojrzałymi, młodymi ludźmi. Jeszcze nie wiemy konkretnie, czego oczekujemy od życia, ciągle błądzimy. Szkoła to przecież nie tylko budynek, w którym zakuwa się regułki i twierdzenia. To też, a przede wszystkim ludzie i atmosfera. Z tego miejsca pragnęłabym podziękować naszej dyrekcji, wychowawcom, którzy nam tę atmosferę tutaj stworzyli. Dziękujemy za każde 45 minut, które z nami spędziliście, za każdy poprawiony sprawdzian i za każdą, no może nie każdą ocenę wpisaną do dziennika.
Dziękujemy naszym rodzicom. Gdyby nie wy i wasza dobra wola, bal by się nie odbył. Dziękujemy panu Darkowi Łacnemu za przygotowanie nas do poloneza. Długo by wyrażać nasze podziękowania, dlatego zakończę je krótkim słowem: dziękujemy.
Droga dyrekcjo, szanowne grono pedagogiczne, szanowni rodzice, drogie koleżanki i koledzy. W tym momencie nie pozostało nam nic innego, jak zacząć zabawę. Niech gra muzyka.
Poloneza czas zacząć!